Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, w którym to będziemy szukać słodkich, mięciutkich, malutkich, z pięknymi pyszczkami szczeniaczków.
Mam nadzieję, że pójdzie mi lepiej niż w poszukiwaniu puszek i innych rzeczy, słuchajcie. Ostatnie zwierzaki też wygrała Sylwia, także kolejny challenge teraz tym razem dla mnie bardzo ważny, bo mam nadzieję w końcu znaleźć urocze zwierzaczki w postaci pięknych szczeniaków i zobaczcie, już tutaj na drodze czekał na mnie pierwszy uroczy szczeniaczek.
No właśnie, też już go mam tutaj. Ile ty już masz tych zwierzaków? Czy ty już mnie trochę oszukałaś i zaczęłaś na stanie z jednym zwierzakiem?
Ale to zupełnie przez przypadek, bo weszłam do gry i on po prostu tam stał, ja się tylko chciałam z nim przywitać.
No dobra, ja póki co mam dwa. A, i zapomniałyśmy powiedzieć, mamy tylko i wyłącznie 15 minut. Nie więcej, nie mniej, 15 minut na to, aby zdobyć jak najwięcej szczeniaczków. Chciałabym zobaczyć listę takich szczeniaczków, jak one tutaj wyglądają. Indeks. <gasps> Ojejku, szczeniak lwa, szczeniak szachowy. Ojejku, jak dużo ich tutaj jest.
Znowuż jest to piękny świat, który naprawdę wygląda jak z klocków Lego. Ej, mam niezwykłego szczeniaka, szczeniak z dyni. Super, ale mi zawsze na początku idzie dobrze, a potem nagle się kręcę wokół własnej osi i nic nie mogę znaleźć. Więc zobaczycie, że jak będzie końcówka do challenge'u, czyli ostatnie kilka minut, to Sylwia maksymalnie mnie przegoni, jestem przekonana.
No nie wiem, nie wiem, ja na razie tutaj chodzę i sobie zwiedzam, patrzę, weszłam sobie na górę, na taki plac zabaw i niepotrzebnie, bo na górze nic nie było, tylko na dole był szczeniak, nobowy szczeniak, tutaj mamy jakieś ciężarówki, może pomiędzy tymi samochodami jest jakiś szczeniak, ja sobie oddalę troszeczkę kamerę, będę miała lepszy widok.
Szczeniak wiedźmy teraz znalazłam, jakiś epicki, słuchajcie, faktycznie był dosyć mocno ukryty, więc wcale się nie dziwię, że był epicki. Dobra, z tego domu już wychodzimy, bo na pewno nic więcej tu nie znajdę, chociaż może jeszcze tutaj. O, ile tu jest zakręconych pomieszczeń, słuchajcie. Dobra, no to idziemy jeszcze na górę.
Drapałam się właśnie na jakąś górę i znalazłam szczeniaka bliźniaka. Ej, tutaj jest jakiś taki dziwny, jego można zdobyć, czy nie można zdobyć? To co jest? A nie, myślałam, że on jest do zdobycia. A nie, można! Bogaty szczeniak! Ej, on miał złoty taki naszyjnik.
O, to faktycznie był bogaty szczeniak, słuchajcie. I ja tu jestem w jakimś domu, który ma chyba 150 tysięcy pomieszczeń, ciągle jakieś schody, ciągle jakieś przejścia. Ja się zaraz tak zakręcę, że nie będę miała pojęcia, jak stąd wyjść, ale to, co mnie cieszy, to to, że mam tutaj mnóstwo szczeniaków, bo kolejny jest podświetlony, niezwykły, który skrywał się tutaj na samej górze, na jakimś strychu.
Tego jeszcze nie było. Skaczę po jakichś przeźroczystych bańkach. Muszę wykonać chyba z 7 takich skoków, tylko że ciężko jest to zrobić, a ja się tutaj zaparłam, bo chcę zdobyć tego szczeniaka, który jest tam na samym końcu, na samej górze, już prawie obok niego byłam i bardzo on mi się podoba. Czy byłaś tutaj przy tej wodzie?
Nie, ja dopiero co wlazłam do jakiejś chałupy i zwiedzam każde z możliwych pomieszczeń, bo jest tutaj ich całkiem sporo, ale już chyba znalazłam wszystkie, więc dopiero teraz będę zwiedzać okolice.
Szczeniak bąbelkowy zdobyty. Szczeniak piracki zdobyty. Wbijam się teraz tutaj na górę, na taką wieżyczkę. Czy coś tutaj na górze jest? Czy ja mogę tutaj jakoś wejść? O, udało mi się. Nie, niepotrzebnie tutaj weszłam. Znowu ktoś mnie zrobił w bambuko.
Ja już, słuchajcie, się nauczyłam z poprzednich naszych gier. O, mam epickiego husky, którego znalazłam gdzieś w jakiejś przepaści, z której znowu nie mogę się wydostać. Halo, wypuśćcie mnie stąd!
Mała opuszczona chatka, a tutaj szczeniak wikingów. Jaki to jest słodziak!
Dobra, ja ewidentnie, słuchajcie, błądzę po tych murach tam, więc ja idę tutaj i wchodzę do kolejnego budynku. O, jaki ładny szczeniak szechowy, słuchajcie, trochę jak dalmatyńczyk, tylko w takich kwadracikach.
O rany, boję się tutaj wejść, jestem na cmentarzu. Na całe szczęście nie ma tutaj żadnego szczeniaka. O nie, to by było okropne, przerażające. Szybko wychodzę z tego cmentarza, wbijam tutaj na górę. Wchodzę. Ej, tutaj na pewno gdzieś będzie szczeniak dyniowy, o którym ty mówiłaś. Jest, właśnie go mam, z głową dyni. Miałaś rację.
No, on jest jakiś epicki, czy tam wyjątkowy, słuchajcie. Naprawdę był bardzo ładny, ale dosyć skrzętnie ukryty. Ej, szczeniak pielęgniarki! Wiedziałam, że gdzieś tutaj się będzie skrywał w tej karetce jakiś uroczy szczeniaczek. <gasps> Wow! Ja tutaj podskoczyłam teraz na jakiejś giga, słuchajcie, wybijającej mnie platformie i znalazłam jakiegoś podchmurnego szczeniaka.
Rozwiązałam zagadkę. Otworzyło mi się jakieś tajemne przejście, a tutaj mamy legendarnego brązowego szczeniaka. Wow! Iza, tutaj jest w jednym miejscu, niedaleko tej dyni, zagadka do rozwiązania, więc musisz tam wbić przy okazji i ją rozwiązać.
Co ty gadasz? Ja już tam dawno gdzieś ominęłam, słuchajcie, te miejsca, bo ja już jestem teraz tak daleko, że nie mam pojęcia, jak tam wrócić, więc na razie tam nie idę, bo ja tutaj zwiedzam. Ej, jest szczeniak w śmietniku! Mam nadzieję, że on żyje.
O, znalazłam coś. Kto to jest? Podświetlony szczeniak. To chyba tego miałaś, prawda?
Chyba tak. O, cześć, siemanko, pizza szczeniak. Czemu ty masz karton od pizzy na sobie?
A co innego miałby mieć? Pudełko od burgera? Jak jest pizzowy?
Ale czemu on pracował na stacji benzynowej i miał na sobie pizzę? Tutaj są ciężarówki, słuchajcie, otwarte paki. Jestem przekonana, że tutaj będzie jakiś szczeniak, tylko w której? O, może tutaj. Cicho. Jest! Golden Retriever, czyli piękny labradorek. Wow, tutaj są bliźniaki na samej górze i jaki piękny widok.
Zgubiłam się.
Jestem w jakimś takim dziwnym miejscu, pomiędzy budynkami są jakieś takie szczeliny. O, na szczęście mogę tutaj podskoczyć i wyjść.
Ej, nie, ja już tutaj byłam. Po co ja tu znowuż drugi raz przyszłam? Ej, strata czasu. Dobra, idziemy do kolejnych budynków, ale odnoszę teraz wrażenie, że znowu kręcę się w kółko i że tutaj już wszystkie je zebrałam. O nie, niemożliwe.
Szczeniak z posągiem, ale gigantyczny zwierzak, ale gigantyczny ten psiak, genialnie wygląda.
Idę po jakichś schodach.
Trafiłam do krainy, która jest pustynią, wszystko jest z piasku, mamy tutaj piramidy, mam już tutaj dwa szczeniaki.
Po co ja tu weszłam, jak tutaj nic nie ma? Aj, ktoś mnie tutaj zmylił. Znowu straciłam czas. A o, dobra, tam jeszcze nie byłam. Tutaj jest chyba jakiś magazyn. Są jakieś, słuchajcie, regały z kartonami. Może tutaj się skrywa gdzieś jakiś szczeniaczek. Jest drabina, wspinamy się na samą górę. Jest tam jeden ukryty za kartonem. Chodź tutaj do mnie, ja cię zaadoptuję. Mam cię, Bigie. Widzę taką, słuchajcie, górę bardzo wysoką i drzewo na niej i tam jest jakiś biały psiak, ale ja nie mam pojęcia, czy tam się będzie szło dostać, więc na razie sobie to odpuszczę. Ej, tutaj jest jakieś tajemnicze przejście. <gasps> O, gdzie ja przeszłam? Ej, widzę tam jednego psiaka, już do niego pędzę. I są jakieś kolejne budynki, więc mam nadzieję, że znajdę ich tutaj więcej.
Znalazłam jakiegoś takiego małego szczeniaczka. On sobie siedzi tutaj, na tym znaku. Jest! Szczeniak z kubkiem herbaty.
Ja teraz się wspinam, słuchajcie, po dachu. Dobra, i chyba podążam do tamtego szczeniaczka. Uwaga, uwaga, teraz skaczę na komin i chyba uda mi się do niego dostać. Hej, szczeniak świętego Mikołaja, jaki ładny.
No wow, no co ty coś takiego znalazłaś? Ja mam za to szczeniaka, który wygląda jak pszczółka. Tutaj mam szczeniaka, który jest, uwaga, uwaga, hot dogiem na pikniku. Idę dalej szukać, idę dalej szukać. Mam dobrą passę, znalazłam dosyć sporo w jednym miejscu. Tutaj jest kolejny szczeniak, który jest w namiocie kempingowym. Idę tutaj jeszcze do góry, się wspinamy, bo coś tu widzę. Jest szczeniak, który jest lwem.
Teraz spójrzcie na to, gdzie ja jestem. Udało mi się wejść na tą wielką górę. Jestem pod tym drzewem, ale tutaj, żeby dostać się do tego szczeniaka, to po prostu jest hit. Patrzcie, tutaj trzeba pokonać taki balans na krawędzi. A, dobra, najwyżej spadnę, ale mam epickiego dalmatyńskiego szczeniaka.
Boję się zapytać. Iska, powiedz mi, ile masz szczeniaków? Ile udało ci się zebrać?
Ja się ciebie boję zapytać, bo ty przy tych wszystkich challenge'ach to po prostu mnie zamiatałaś. Ale może tym razem poszło mi trochę lepiej, mam 27 szczeniaków.
Idzie ci lepiej, bo ja mam 25, ale mamy jeszcze trochę czasu, jeszcze troszeczkę, jeszcze nie byłam w kilku miejscach, więc teraz Kieruję się tutaj w tę stronę. O, widzę kolejnego, widzę kolejnego. A zostało mi tak niewiele, aby cię dogonić. Dobra, jest czerwony psiaczek, czerwony szczeniak. Wbijam teraz do sklepu. Ty chyba byłaś tutaj w tym sklepie, tak mi się wydaje. Tak! Ja dopiero teraz zdobyłam tego z pizzą.
O nie, Sylwia już jest na stacji benzynowej i ona zaraz mnie przegoni, bo ja znowu tracę czas na jakieś wspinanie się, słuchajcie. I udało mi się wspiąć do tego szczeniaczka, mam go. Jest, wróżka szczeniak, szczeniak epicki, ale on mi dał tylko jeden dodatkowy punkt, a ja boję się, że ja już tutaj nic innego tak szybko nie znajdę.
Zostało nam dosłownie 2 albo 3 minutki, żeby tutaj jeszcze pobuszować, poszukać. Ja tutaj teraz się zgubiłam. Muszę przejść wokół tego budynku. To jest jakiś taki magazyn. Izka, czy ty byłaś w takim magazynie?
Byłam tam, gdzie są jakieś takie kartony, chyba tam był jakiś szczeniak, ale nie pamiętam, chyba tylko jeden udało mi się tam znaleźć.
Przez pomyłkę się teleportowałam. Nie chcę już mi się tam wracać.
Wspinam się teraz na jakąś wieżę, ale czy to mi cokolwiek da? Ej, tam się nie da wejść? No halo, jak ja mam tam przeskoczyć?
Chyba zmierzam teraz do miejsca, gdzie zdobyłaś tego szczeniaka świętego Mikołaja. I się zastanawiam, gdzie on tutaj może być. Teraz jest piękna choinka. Jest jakiś lodowy, biedny. Czy ty uratowałaś tego lodowego również?
Tak, udało mi się go uratować, bo był taki biedny, zmarznięty, słuchajcie. Weszłam teraz na jakiś zamek, słuchajcie. Nie, to był statek pirata i nie wiem, po co tam weszłam, bo tam nic nie było!
Gdzie ja mam iść po tego psiaka? Czy ja mam skakać po tych prezentach? Czy ty tak skakałaś?
Skakałam tam i nie wiem, czy tam był jakiś psiak, szczerze powiedziawszy. Przed chwilą skakałam i a, był jeden i straciłam tylko czas, bo myślałam, że jest ich tam więcej.
No zawsze po jednego warto się wybrać. Jeżeli się nie spadnie, a ja właśnie to zrobiłam.
No właśnie, bo takie wspinanie się wcale nie jest łatwe. Ja teraz też się wspinam po szczeniaka, szczeniak bąbelkowy, który sobie wisiał w takim bąbelku, słuchajcie.
Dobra, mów ile masz, przyznaj się od razu.
Boję się, boję się, że masz więcej.
Ja mam teraz 33.
No nie, no.
Tutaj zaraz za rogiem mam 34. Tutaj wchodzę sobie po drabinie, idę po dachu, bo ja widzę tam z daleka kolejnego jeszcze jakiegoś.
To jest w ogóle... Nie, ja się po prostu z Sylwią nie będę chyba bawić w takie challenge, słuchajcie, bo mnie to doprowadzi do jakiejś depresji. Ja mam 32 szczeniaki.
No to jesteś blisko, bo ja mam 34 i ja cały czas teraz będę jeszcze próbować, aby skakać po tych prezentach, tylko że czas nam się kończy, moja droga, zostało kilka sekund.
Nie, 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 ja się tak nie bawię, to nie może tak wyglądać. Ja muszę znaleźć jeszcze dwa szczeniaki, żeby chociaż raz mieć z Sylwią remis.
Ja się uparłam, wchodzę do góry, chcę szczeniaka, który wygląda jak święty Mikołaj. Powiedziałaś, że on jest tutaj na górze. Mam nadzieję, że mówiłaś prawdę.
No chyba tak, nie? <laughs> Dobra, cicho, udało mi się tutaj teraz znaleźć jakiegoś. Czy tutaj jest jeszcze jeden? Uwaga, uwaga. Ile mamy czasu?
O nie! Spadłam na samym końcu! Nie, no nie interesuje już mnie czas.
15 minut, dokładnie teraz, moja droga.
Teraz minęło 15 minut?
Tak, dokładnie.
Czyli już nie szukamy dalej.
Koniec challenge'u, moja droga.
Dobra, to ja staję tutaj teraz na środku. Udało mi się na samym końcu odkryć jakiś western, który chyba, słuchajcie, mnie uratował. Mam 36 szczeniaków.
Brawo! Ja mam 34!
O, jeszcze 37 teraz! <laughs> Zupełnie przez przypadek znalazłam jeszcze 37. O, tam jest jeszcze 38, ale chyba już nie dam rady po niego wejść, bo tu jest jakiś obbi.
Uwielbiam te nasze challenge z szukaniem przeróżnych rzeczy. Dzięki wielkie, że byliście razem z nami. Do usłyszenia. Pa, pa!
Pa!